<laughs> Można i tak. Ładnie.
I teraz zaflajuj, no. Chuja. Nie zaflajuję.
Dobrze, dobrze.
Chuja tam, kurwa, dobrze miałem zaflajować, Piotrek.
<laughs> Idziesz, idziesz.
Co?
Idziesz, ogień, bo za tobą jadą już. Ładnie, Goli, ładnie. O, dobra linia, dobra. Podobała mi się. O, to było klasyczne. Fart, fart. Wybronił się. Ładnie. O, jest dobrze. O, można i tak. Należąco. Ładnie, ładnie. Różne, przeróżne są tu linie. O, i można i tak. Też szybko. Ładnie. I ładnie, pięknie. Kolega wyścignął, ale